Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 4. No jesteśmy dzisiaj tu przed atakiem. No i ciężko to widzę. Oni są bardzo dużym problemem. Szkoda, że tego bohatera mu oddałem z powrotem. No nie wiem, spróbujmy coś tu zdziałać, no bo co? Coś trzeba wykombinować. No to, że oni tu stoją, to jest duży problem. Jakby mi się udało tych dwóch zabić, albo ją, bo ona mi tu strzelała jakimś dziadostwem. Właśnie, ją trzeba zabić najpierw, już pamiętam. Ty idź do przodu. Ty sobie poczekaj. Teraz ty. Aha, no ty jesteś wyłączony z walki, bo musisz tych wyłączać. Okej, no wcale tak mało obrażeń nie bijesz. A temu? Oj, temu mniej. No właśnie, to jest problem. Wlatuj. Podleć jak najbliżej po prostu. No dawaj tym rojem os na niego. Tak, żeby ktoś jeszcze tu mógł zaatakować. Wy wlatujecie. Temu prawie nic obrażeń nie zadam. Trzeba by kogoś zabić i się wbić do środka. Zwejtuj. Kurde, nie wypiłem nim mikstury nieśmiertelności. Tak myślałem, że o czymś pewnie zapomniałem. Mikstura prędkości, mikstura wytrzymałości, mikstura szybkości. Szybkości już mam. Mikstura nieśmiertelności. Ataki wręcz to nie. Mana. Aha, nie może przekroczyć. Dobrze. No to wbijamy się tak, jak jesteśmy. To jest do zrobienia, tylko nie jest to takie proste. On na pewno musi wyłączać tych. To jest podstawa. Ty się z nimi strzela, czy z nim strzelaj. Dawaj tu. Okej. O, to jest bardzo dobrze. Wyłącz jego z walki. Dawaj tu. Bij się.
Ty wlatuj do środka. A ty na wieżę. Czy on rzucił? Czy mi się wydawało? Ty strzelasz dwa razy, czyli zabijesz go. Wyłącz go z walki dalej. Szkoda ich, ale nic nie zrobię. A, ja nie mają pierwszy atak, zapominam o tym zawsze. Nie! Różdżka 115. Połowa obrażeń tylko. Czemu on zleciał, a wcześniej działało tak na ten? A i nie powypijałem teraz tych mikstur. Prędkość, możesz... Aha, nie ma co uzdrawiać. Wytrzymałość. Ta nieśmiertelność. Dobra, zapisz. W sumie stań sobie tak. Zapisz na jedynce. No ciężka walka na sam początek. Dosięgniesz go? Dosięgniesz. To i to o to chodziło. Ty teraz pewnie w dwie tury dolecisz. Rój os. No ładnie w miarę, powiedzmy. On jeszcze pierwszy zaatakował. Okej, ten do mnie zszedł. Poczekaj. No dawaj tego bohatera. Nie, on mi za dużo zabija wręcz. Co to ma? No tak, no przecież oni obydwoje są... On jest nawet słabszy niż ona. No nie, to tak nie może być. To daj tak jak było. I on musi wlecieć do środka i usiąść na wieży. Nie widzę lepszego rozwiązania w tym wszystkim. Tych przywoływać nie ma sensu, uważam. Trzeba tego wyłączać z armii po prostu. Znaczy z walki. Tego zabijasz, spoko, to byłem przygotowany. Strzelaj tu. Okej, laczek. Ten do mnie schodzi. Ty jeszcze zwejtuj. Dobra, teraz ty podlatujesz. Tego wyłączaj. Wyłącz... Znaczy biją. Dobrze, 65 obrażeń. W niego się wbijamy. I ty na wieżę. Jak tak uderzysz, to powinieneś zostać na wieży. Naprawdę? Czemu to wcześniej działało? Znaczy zakładam, że przez jakiś błąd, ale...
To nie zmienia faktu, że mogłoby dalej działać. 20-40. Dawaj w niego. No to jest najsilniejsza jednostka w jego armii, no muszę ją zabić. Tego wyłączasz. Stracę tu wszystko. Ale nic nie poradzę na to. Dawaj w niego. Źle to wygląda. Wygląda to bardzo źle. Ile ich zabiję? 5. No wyłączaj ich z walki, no co masz zrobić? On nie powinien oddać, jak jest wyłączony. Halo. No co jest? Czemu się mana skończyła? No dobra, zrobimy to, ale jakim kosztem? Dawaj tego bohatyra. Halo, no miałeś zabić go. A to pewnie policzyło, że z wieżyczki tyle obrażeń zadam. O Jezu, kosztem całej armii tak naprawdę. Niedobrze. Nie wiem, czy to było tego warte. Tych elfów bardzo dużo potraciłem. No strzelaj, chociaż dużo nie zrobisz. Aha, nie możesz ich uderzyć. Dalej nic nie zrobisz. Idź się bić, no ale co? Nic nie zrobisz. Jeszcze wyszedł do mnie. Nie macie strzału już? A to ciekawe. Nie, nie klikaj nic. No zostało mi trochę strzelców. Kurde, 33, 13 gryfów. Masakra. No ale dwóch dobrych bohaterów mu zabiłem.
To już jest dużo. 50% więcej życia. To zakładasz od razu. Zwiększa atak. Trafiona nią istota może zostać ogłuszona. Okej. To nie. Słabo to widzę. <laughs> Naprawdę słabo to widzę. No zobaczmy, co jest dalej. Idą sobie jakieś orki. Kolejny. Co to są za gałgańskie orki? Ja się pytam. Halo. Czemu one tak łażą? O, tygrys mi przyszedł. Stąd chodzą. O, jest zamek. Czarnoksiężnik. I grupa zmor. Oj, no słabo to widzę. Bardzo słabo to widzę. Muszę się wycofać i wojsko dobrać. Idź wręcz. Ty strzelasz tu. Bij się z nimi wręcz. Kurde. Okej. Od kiedy ty to tak dobrze wręcz bijesz? Przecież ty nie masz chyba walki. Czy masz? Nie masz, nic. Dobra, to i mistrzowskie przywoływanie. Dobra, zapisz no. Trochę nie mam wyboru. 15 zmory jest bardzo dużym problemem. 315 życia. 10 many. Czemu te rusałki mnie tyle kosztują? One kosztowały 1. Dawaj tym ogniem w nią. Coś jeszcze mam takiego? Okej. Coś przywołać. Te rusałki właśnie. Przywołam 3. 3 razy w sensie. Okej, no ta walka... Mogę se manę łyknąć jeszcze. No właśnie. To dawaj. Zrobimy to. Co mnie bije?
Ale spoko, ja się wskrzeszę. Nie wiem, o co tu dokładnie chodzi, ale się wskrzeszę. Dobra, ja bym chciał tak, uderzenie węża. Chciałbym siłę olbrzyma. Kamienną skórę. Czy szybkość? Kamienną skórę. No i dawaj. Ty też do przodu. Do przodu. Zwaituj. Defend. I na wieżę. I powinniśmy dać radę. Dokładnie. A wy jeszcze możecie strzelać do niego. Okej. Pomimo braku armii, mamy armię. Pomarańczowo odpada z gry. Kto wie, jakie zadanie będziesz musiał wykonać, abyś mógł tędy przejść. Ja w ogóle przez wszystkie kampanie nie zbierałem tego. <laughs> A to jest liczba punktów magii. Jakoś nigdy nie zwróciłem to uwagi. Ty, a jak dam ci jeden i drugi? To działa dwa razy. Fajny bajer. Nie wiem, czy będę tego używał kiedykolwiek, ale fajny bajer. Nie spodziewałbym się, że to tak zadziała. Czy ja w tym zamku mogę kupić w końcu bohatera jakiegoś? Nigdzie nie mogę. To ja nie powinienem był oddawać bohaterów temu ziomkowi. Od samego początku. No cóż, nie wiedziałem, no skąd miałem wiedzieć. Te gałgańskie kurde orki tam biegną. No dawaj tutaj. A, to moi. No trudno. No trudno. Kurde, zrobiłem sobie dziurę w ręce w robocie. W sensie taką małą. Teraz jak położyłem rękę, mi się spociła, to mnie szczypie. Dziadostwo. O, mogę przejść. Tylko Elwin i Shira mogą przejść dalej. To Shiry nie ma, ale okej. Zbieraj mi to, a tak w ogóle to powinieneś sobie przewodnika tu puścić. I to nas prowadzi do tego zamku, ale ja nie chcę iść do tego zamku. Chcę się cofnąć. To możesz przejąć.
I co ja chcę zrobić? Chcę... O Jezu, tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Okej. To już nic nie chcę, nieważne. Chciałem powiedzieć, że chcę wojsko zebrać, ale nie mam co zbierać. Ktoś pisał, że z tymi obserwatorami... Szybka walka? Okej. Z tymi obserwatorami fajnie takie coś sobie zrobić, że podzielić ich na pojedyncze staki i oni wtedy debuffy wrzucają. Wszyscy. Faktycznie jest to jakiś pomysł. Do przemyślenia na pewno, jak przed jakąś trudniejszą walką. No, jesteś w mojej armii, więc może nie wywalajmy cię tak na chama. Ciebie wyłączymy na razie. Jeszcze raz cię wyłączymy. Weź odsuń się. Weź zabij go, co? Bo mi przeszkadza. A ty strzelaj już tam, dobra, niech będzie. Tego jednego se stracimy. Tutaj sporo kompania. Naprawdę jest ich sporo. Jakieś rusałki? Chyba tak, albo wyłączenie któregoś. Rusałki i tak wyłączają któregoś, a dostaje dodatkowy damage. Chociaż tak nie dostał go za dużo. Okej. Wyłącz jego. Wyłącz. Wyłącz. I prosta. Wyłącz i prosta. Okej. Jest to jakiś sposób na radzenie sobie z walkami. Nie mogę powiedzieć, że najczystszy, ale chyba wolę walkę jednak. I nie mogę więcej w tym... Kurde, a to jest który poziom? Antymagia. Ale mogę się tego nauczyć? Okej, nauczyłem się. A w tym zamku było wybudowane w ogóle wszystko? Tak. A co to było w salach wiedźm? No właśnie. Nic ciekawego. Wiem, że tam później da się z Feniksa przywołać i chłop po prostu chodzi i przywołuje dziesiątki Feniksów. Elwin i Shaera, czyli też nas prowadzi tam. Sporo behemociur. Czekaj, chcesz mi powiedzieć, że to jest koniec? Ja go podbiłem już, tylko jakieś tu resztki mu zostały? Bo na razie na to wychodzi. Na to wygląda.
Aha. Ha. Tych behemociur nie muszę bić. Tak naprawdę te dżiny przydałoby się pobić. Dziesiątki, dziesiątki. Okej, zobaczmy, co jest tutaj w takim razie. Dawaj to. I lecisz. Może nie, nie potrzebuję już tego. A to jest koniec. 20 minut. Udusicie mnie, ale trudno. Tato! Krzyknęła Shira i pobiegła zostawiając mnie z tyłu. Jej nieobecność odczułem natychmiast, jakby na zawsze mi ją wydarto. Wręcz pożałowałem, że nasza przygoda dobiegła końca, ale nie mogliśmy przecież zostać w dziczy do końca życia, prawda? Shira wskoczyła w objęcia Gramina, całując go i ściskając uszczęśliwiona. Nie wiem, czy rzeczywiście wierzyła dotąd, że jeszcze go ujrzy. Powoli podszedłem i zatrzymałem się kilka kroków dalej, pozwalając im skończyć. Oczywiście Gramin martwił się o nią i nigdy nie przestał jej szukać, nawet mimo tego, że pozostali uznali ją za martwą. Byłam bezpieczna, tato. To wszystko dzięki Elwinowi, powiedziała. Uśmiechnęła się do mnie, a ja zmusiłem się, by odpowiedzieć jej tym samym. On uratował mi życie. Kiedy Gramin spojrzał na mnie, jego twarz była zimna. Tak zimna, że przez moment pomyślałem, że wie, kto uśpił marynarza na bocianim gnieździe. Młodzieńcze, powiedział. Nie mogę wprost wyrazić mojej wdzięczności za to, co zrobiłeś. To dla mnie honor, panie, odparłem. Cóż, powiedział Gramin, szybko zmieniając temat. Na pewno obojgu wam przydałoby się nieco odpoczynku i strawy. Życzę ci miłego dnia, Elwinie, i jeszcze raz dziękuję. Dokądkolwiek Gramin zabrał Shirę na posiłek, oczywiste było, że nie byłem zaproszony i wiedziałem, że nie należy się napraszać. Do widzenia, panie, powiedziałem. Złapałem jeszcze spojrzenie Shiry i pożegnałem się z nią tymi słowy. Do widzenia, moja pani. Czy spotkamy się niebawem? Mam nadzieję, odparła. Zanim jej ojciec poprowadził ją dalej. Po raz kolejny zapragnąłem, żebyśmy zostali na zawsze w lesie. Czyli no 20 minut. Udusicie mnie, ale trudno. Kończymy w tym momencie, także dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!